Kurde, jaki jesteś wysoki. Damn!
To nie wiem, czy to chyba dobrze, dobra.
Przesunę. A, poczekaj, nie wzięłam mrówek.
Jest, mrówki będziemy jeść.
Pyszotki, pyszotki. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Znowu jestem <laughs> z Blowkiem.
Stały bywalec, witam serdecznie, Blowek, cześć.
I to znowu u niego, wiecie dlaczego.
Dlaczego?
No, takie plotki chodzą, że nie wychodzisz z domu nawet na zakupy.
A, dobra, zapomniałem, no tak. Więc jesteśmy u mnie i dzisiaj Agnieszka przygotowała dla mnie coś, co ludzie na YouTubie teraz, bardzo dużo ludzi to hoduje, a Agnieszka postanowiła, że to zjemy, czyli kontynuuj.
Jak pokazywałam wam w holu z Brazylii, kupiłam mrówki, takie prawdziwe do jedzenia, jakie jedzą właśnie w Ameryce Południowej albo na przykład właśnie w Meksyku. I stwierdziliście, że najlepiej, żebym przetestowała z Blowkiem, bo przecież już jedliśmy razem mrówki takie w lizakach, ale to były takie tyci, tyci maleńkie mrówki, a te, uwaga, Blowek jeszcze nie widział, wyjmuję.
Tak, Agnieszka to ukrywała przede mną bardzo pieczołowicie. To są mrówki?
Tak, ale to jest tylko odwłok. One są trochę pokruszone i ogólnie cała mrówka, już pokazuję.
Okej, no dobra. Naprawdę, powiem wam tak, wygląda smakowicie. No i wydaje mi się, że każdy, kto teraz nas ogląda, chciałby również z nami spróbować te mrówki, więc proszę, częstujcie się!
Zjedzcie wszystkie.
<laughs> Jedzcie je, nie musimy.
Zobacz, jaka piękna. To jest cała mrówka. W życiu nie widziałam takiej wielkiej mrówki.
A co, poczekaj, no to skąd masz tą całą mrówkę, jeżeli tu są same odwłoki? Ty...
Nie, to są... Czekaj, to?
Agnieszka, ostatni raz jesteś u mnie.
To są... <laughs> Nie, bo za każdym razem tak mówisz, że potem tak mnie przyjmujesz z powrotem. Masz krótką pamięć.
Dobra, no ale...
To są całe mrówki, tylko są pokruszone, a mi się udało znaleźć taką jedną całą w ogóle super.
Okej, dobra. Dobra, super.
I naprawdę ci to w ogóle nie przeraża. Spójrzcie tylko na to, jak to wygląda.
Oglądam bardzo dużo filmów z mrówkami.
I'm Ant-Man. I know.
Nie, tak poważnie to przeraża mnie, no ale wydaje mi się, że skoro ludzie to jedzą, no to musi to być jadalne. Od razu Agnieszkę oczywiście zapytałem jeszcze na początku, czy na pewno nic nam się nie stanie. Agnieszka zapewniła, że wszystko będzie w porządku, więc ufam ci.
Mnie to trochę przeraża, zobacz na tą głowę, jak ona jest wielka.
No dlatego ty to zjesz, a ja sobie odwłok tylko zjem, tak?
<laughs>
Dobra, ale nie, powiem ci, że jestem ciekaw, jak to może smakować.
A dla mnie to jest w ogóle największa mrówka, jaką w życiu widziałam.
Bo ty to przywiozłaś z...
Brazylii.
Okej. I w Brazylii to jedzą rzeczywiście tak jak przysmak, czy po prostu jest to taki przysmak na zasadzie ciekawostki, ale ludzie tego nie jedzą?
Z Brazylii. Jedzą. Jedzą i można to kupić w wielu miejscach. Stoją panowie, tak jak u nas na przykład, nie wiem, z watą cukrową w parku i krzyczą, że o, mrówki, mrówki. I ludzie sobie biorą i kupują. Więc nie, naprawdę.
Kłamiesz mnie czy serio?
To jak u nas z watą cukrową, <laughs> to u nich z mrówkami.
Wow.
Więc przekąski takie chrupiące.
Wow.
Boże, ale ona jest taka ładna. Nie chcę jej niszczyć. Zjem inną. Zjem razem z tobą odwłok. Ale nie, musimy zjeść całą mrówkę też.
Dobrze.
Zjedzmy to.
Nie odchodźmy od tematu.
Mogę to na stolik wyrzucić?
Jak najbardziej, no.
Spoko, tak?
Jak najbardziej. Później będę jadł tutaj sobie śniadanie czy kolację.
I będziesz myślał o tych...
Będę sobie myślał, że tutaj właśnie leżały te mrówki, które jadłem razem z Agnieszką.
O fu, to wygląda mega creepy z tymi nóżkami.
Moja mina teraz wyraża <laughs> coś na zasadzie, na co ja się zgodziłem? Mamo.
Ale ucieszyłeś się trochę z tego.
Nie, spoko, dobra, jestem ciekaw, no, trzeba testować.
Dobra, czyli wybieramy całą, tak? Czyli to jest odwłok.
Mhm. A całą, dobra. To jest też odwłok, to dla mnie.
No. Tak, i tu masz głowę z nogami.
A sobie nie weźmiesz, ale mi przekażesz, tak jesteś dobra.
Wezmę. <laughs> Tu też jest głowa z nogami.
Dzięki.
No dobra, to jest obrzydliwe. I ona ma jakiś taki meszek na plecach i
Dobra, nie analizuj tych mrówek, no.
No dobra, dobra, okej.
O, dobra.
O, zaraz, tu się aparat ten pokazał. <laughs> Ale jestem głupiutka.
Spokojnie. Pachnie.
O, właśnie, zapach. Jeszcze nie patrzyłam na zapach.
<laughs> Nie patrzyłem.
Znaczy, nie sprawdzam.
Czekaj.
O, fu! To śmierdzi.
Śmierdzi, no. Ale myślałem, że nie wiem, mrówki będą pachnąć limonką albo...
O Jezu. Zobacz w torebce. I takim serem jakby.
To jakby coś było starego takiego mi się kojarzy. Takie stare, co już by leżało z 2 miesiące.
No.
Czy to leżało 2 miesiące?
Znaczy, miesiąc leżało. To prawie.
Czy to ma jakąś datę przydatności? Czy mrówki mają datę przydatności?
No są suszone mrówki.
Teraz w Google powinniśmy pisać, czy mrówki mają datę przydatności. Wydaje mi się, że każdy to przeszukuje. Dobra.
Jedzmy.
Jedzmy, stuknijmy się tą mrówką, tak.
Odwłokiem. A chcesz w całości? Całą mrówkę, czy...
A, ty chcesz w całości od razu.
Zastanawiałam się kiedyś.
No, wydaje mi się, że trzeba się delektować, więc najpierw zjedzmy to, a jak nie będzie dobre, to po prostu będę już uciekał. Także smacznego.
Uciekał.
Ogólnie coś z tego się wysypuje.
No.
Jakby się wydaje, jeżeli słyszycie jakieś dźwięki w tle, to mój chomik, spokojnie.
O. Myślałam, że będzie lepsze.
W Brazylii po prostu ludzie mają inne smaki i oni kupują to jak watę cukrową, a tutaj no niestety nam nie smakuje. Że ohydne to jest.
A czy sprawdźmy jeszcze głowę.
Musimy?
No.
Dobra, to smacznego.
Głowa jest chyba lepsza. W sensie bardziej słona.
No, i taka chrupiąca. Powiem wam tak, jeżeli nie jedliście mrówek, to naprawdę nie musicie. Z drugiej strony wydaje mi się, że wszystkiego trzeba w życiu spróbować, więc jeżeli będziecie mieli taką możliwość, będziecie w Brazylii, to kupcie sobie, ale zostańcie po prostu przy hodowli mrówek, a nie przy ich jedzeniu.
Też mi się tak wydaje, bo... O Boże, pancerzyk mi się przykleił do podniebienia. O,
Może woda?
chętnie.
Dobra.
To jest trochę jak...
Boże.
To jest jak taka łuska od popcornu, w sensie taka, wiecie, kawałek od popcornu się wam przyklei z tyłu, ale to nie jest popcorn. Tylko odwłok.
Wleję ci do kubka z przesłaniem.
Dobrze. Pewnie nie jedz mrówek, bo to głupie.
Nie, nie, nie. Dostałem taki kubek, nie wiem dlaczego ja dostałem, ale...
Mam wrażenie, że tam będzie napisane już nigdy więcej nie przychodź do mnie w domu.
O, nie wiem czemu akurat ja dostałem taki kubek, ale miłe to.
O, taki kubek. Dziękuję.
Proszę bardzo. Powiem wam tak, no ten kubek w zupełności nie pokazuje moich uczuć po zjedzeniu tego. Ciekawe doświadczenie, czy bym powtórzył?
Ja jeszcze chcę całą naraz.
Będziesz je... Ale ty chcesz, no dobrze, że podkreśliłaś, że ty chcesz zjeść. Dobra, ja też zjem. Jak się jednoczyć w bólu.
Dwa te.
A gdzie jest ten?
A to.
Dobra. To nie zmienia smaku, naprawdę.
Nie.
To, że się <laughs> jeszcze gorzej jest.
Jezu, rzeczywiście nie zmienia. Ale myślałam, że będę... O! Myślałam, że może się dopełnię jakoś, nie wiem.
Tak, będzie taka harmonia między nimi, że będzie jeszcze pyszniejsze.
O Boże, ale najlepsze jest to, że nie miałam oporu przed zjedzeniem tego, w sensie, że nie obrzydziło mnie to, ale już jedząc, to jest masakra. O. Tak, więc jeżeli chodzi o mrówki, to uważam, że nie ma, ogólnie nie tracicie dużo, jeżeli ich nie próbowaliście.
Dokładnie.
I chyba, znaczy cieszę się, że to zrobiłam, ale to był ostatni raz.
Tak, mój również. Dzięki bardzo, Agnieszka, za zaproszenie.
Jak zwykle. <laughs> Perfekcyjnie, zawsze z uśmiechem kończymy ten film ze mną i mówisz, żeby nigdy <laughs> już nie przychodziło.
Dokładnie. Zostawiajcie łapki w górę. Następny będzie na pewno jakiś fajny. Coś wymyślimy. Może Japon zjadam.
O, może, jeżeli chcecie, to piszcie w komentarzach.
Dokładnie.
<laughs> A tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!